Jak Szmatuła, sparring z zespołem czeskim z Trzyńca okazał się niezwykle tutaj ciekawym widowiskiem i emocjonującym, bo padły bramki i było też sporo kontrowersji na boisku. Coś o tych kontrowersjach?
To znaczy się, no nie chciałbym mówić o tych kontrowersjach, bo myślę, że sędzia nie dostosował się do poziomu spotkania. Spotkanie mi się wydaje, że z przebiegu gry wyglądało dobrze i z naszej strony, i z zespołu Trinca. Sytuacje były, ale mówię, no tak jak powiedziałem wcześniej, no nie chciałbym oceniać pracy sędziego, ale no na pewno nie pokazał się z dobrej strony dzisiaj.
Kuba, możemy, bo to nie ekstraklasa. Rzut karny, kontrowersyjny.
No mówię, no nie mnie oceniać to, ale na pewno no nie dostosował się do tych warunków, co dzisiaj graliśmy. Mówię, szkoda, bo przegraliśmy mecz, którego de facto nie powinniśmy przegrać, ale myślę, że z gry, no bo jesteśmy zadowoleni. Kilka bramek mogliśmy jeszcze strzelić, ale no co prawda mówię, wynik nie taki, jakbyśmy sobie chcieli, ale są namiastki dobrej gry przed meczem z Płockiem.
To opisz tą sytuację rzut karny, bo tam chyba był Burian faulowany bez, nie było udziału w grze.
No tak mi się wydaje, że nawet też nie widziałem dokładnie, jak ten napastnik z Trinca się przewrócił, niby sędzia od razu kazał rzut karny. No mówię, to szybko się dosyć działo, no ale zagwizdał niestety, no dla mnie dobrze, bo obroniłem. Pomogłem zespołowi, no ale mówię, no szkoda, bo wynik nie jest dla nas satysfakcjonujący, ale mówię, no tak jak mówiłem wcześniej, namiastki dobrej gry są i jesteśmy pełni optymizmu.
Druga sytuacja, strzał w poprzeczkę, piłka minęła linię bramkową, czy nie? Krzyczałem.
No mi się wydaje, że nie, no nie wiem, ciężko powiedzieć, zobaczymy na powtórce, ale no sędzia uznał bramkę, no nie pozostało nic innego jak rozpocząć od środka boiska.
Paweł Cicman, drugi mecz w barwach Piasta, drugi gol, zadowolony?
Rozumiem, no tylko nie może za to, jest taka sytuacja, tak było, tak jest możliwość dać bramki, tak się snažím dać bramki. Dobry atak w środku hryska na piłkę i tak Rudy odebrał piłkę, a potem już była prostopadła piłka i išiel sám na sám na bramkarz. No. Vystrelil i byl gol.
Będziesz grał w przyszłym sezonie w Piaście Gliwice? Masz wszystko załatwione?
Dzisiaj wszystko załatwione na jeden rok za Piast Gliwice.
Normalnie grasz jako napastnik, tak? Do tej pory grywałeś.
Tak, napastnik taki, jeden jest wyżej, jeden niżej, taki ściągnięty napastnik, tak.
Mecz w pierwszej połowie byliście zespołem lepszym, dużo atakowaliście. Żal, szkoda, że przeciwnik strzelił o bramkę więcej.
Tak, proszę nie strzelił bramkę więcej. Pierwsza połowa była lepsza, dokud się nie zranił Paweł Wrana. Potem przyjechał ten drugi napastnik, tylko on jest z Litwy, on jeszcze nie rozumie porядnie. On był tylko kus chaos tam hore. No a ja myślę, że te bramki co dal super, nie wiem.
Dobrze, jak czujesz się w Piaście Gliwice? Jak się zaklimatyzowałeś?
Czuję się dobre, zespół jest, chłopak jest dobry, ja myślę, że przyjęli mnie tak, jak mnie przyjęli, a będzie się snażyć pomóc co najwięcej Piastu Gliwice na boisku.
Rudolf Rudi cieszył się, że przychodzisz, bo będzie miał kolegę ze Słowacji.
Tak. Ja też rad, że jest tu jeden Słowak, może mi pomóc, kiedy co potrzebuje, czy na boisku, czy mimo boiska, mieszkaniem, a tak.
Nie ma.
Nie, 5 lat temu to chyba.
Oni się nazywali wtedy Petrochemia, nie Wisła.
No. Tam trenował czeski ten, Caplac. No.
Słupek trafił.